Dzień dobry, dzień dobry! Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. W ogóle zawsze tak te ręce podnoszę. E, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie e, krótki film, tak sobie myślę, e, bo chciałam Wam pokazać trzy prace, e, które zrobiłam podczas warsztatów stacjonarnych, mediowych w Tykocinie u Reni. E, byłyśmy pod koniec września. Koniec września chyba, tak, to był chyba koniec września. Pod koniec września byłyśmy właśnie w Tykocinie, zresztą jednorożce tutaj moje wspierające mają dostęp do vlogaska, na którym był pokazany te warsztaty po części. E, tak wiecie, trochę, trochę coś tam było widać. E, I chciałam Wam pokazać, co udało nam się zrobić. To były warsztaty mediowe z Olą, Ola je prowadziła e, i zrobiłyśmy, słuchajcie, aż trzy prace. Trzy prace, które no... No, wyglądają, powiedziałabym, zjawiskowo, tak. Co do tego moim zdaniem nie ma wątpliwości. I robiłyśmy miseczkę, robiłyśmy ozdobny wianek, chociaż nie tylko wianek, ja robiłam wianek, ale był też, była też choinka, była też bombka, więc nie wszyscy robili wianek. I trzecią pracą była skrzyneczka z transferem i złoceniami, więc w ogóle wiecie, szał ciał, że tak powiem. Więc zaczniemy sobie może od świątecznej ozdoby. I świąteczna ozdoba w moim przypadku to taki wianek właśnie świąteczny. Jak widzicie, mój jest kolorowy. Stanowcza większość dziewczyn, które robiła te wianki, one były raczej takie jednokolorowe, ciemniejsze też, wiecie, rozbielone, z woskami. Mój jest taki bardzo kolorowy, bo tak sobie pomyślałam, że chciałabym taki właśnie bardzo świąteczny klimat zachować. On jest w ogóle, zobaczcie, na takim styropianowym, styropianowym e, okręgu, takim obwarzanku bym powiedziała. Tutaj wszędzie jest pozłocony, jest po, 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 pomalowany na biało i pozłocony, żeby tutaj, wiecie, coś było, ale ja na przykład tutaj e, nic nie robiłam, w sensie, wiecie, nie nakładałam żadnej struktury, bo jednak mój wianek będzie wiankiem stojącym. Jest plan, żeby tutaj w środku włożyć sobie świecę jakąś świąteczną, e, ozdobić to jakimiś gałązkami i żeby była po prostu taka, wiecie, świąteczna ozdoba na stół. E, tak sobie myślę. Muszę z moją siostrą porozmawiać, czy jej się to będzie podobało, bo zakładam, że święta pewnie będą u niej, e, więc może bym po prostu do niej przywiozła e, taki świąteczny stroik i by sobie, wiecie, stało na stole bardzo ładnie. Taką mam wizję. E, więc jak widzicie, jest to taki właśnie e, wianek na takim styropianowym obważanku i tutaj są wszędzie po prostu poprzyczepiane moldy, odciski z takiego Takiej glinki, nazwijmy to glinką. Myślę, że możemy nazwać to glinką. Jak widzicie, u mnie się tutaj dużo dzieje, są świąteczne pierniczki, są choinki, są poinsencje, są e, szyszki, są jakieś tutaj dzwoneczki, no dzieje się tutaj dużo, dużo, dużo. No i jak widzicie, e, one są, każdy z tych elementów kolorowałam oddzielnie, później oczywiście to wszystko było jeszcze wybielone e, i na koniec jeszcze pociągnięte różnymi woskami, na przykład widzicie tutaj choinę, ta szyszunia się świeci na złoto. Dzwonki też się świecą na złoto, tutaj mam złotą kokardę, która też się tak połyskuje od wosków. Ja jeszcze się zastanawiam, czy sobie jeszcze bardziej tego nie, mm, nie po, yy, wiecie, nie powoskować, ale to jeszcze będę kminić, bo tak pomyślałam, że właśnie jeszcze na przykład zielonym bym sobie mogła pojechać te listki, a czerwonym pojechać mm, trochę bardziej jeszcze te poinsencje, ale to jeszcze będę kminiła. Jak to przywiozłam do domu, to to musiało przede wszystkim wyschnąć, bo było jeszcze takie dosyć, wiecie, no mokre po prostu i bałam się, że mi się to, wiecie, porozwala. Ale teraz to już jest bardzo porządnie zaschnięte, więc myślę, że będę mogła sobie jeszcze woskiem tutaj co nieco pomiziać, pokiziać. W każdym razie no jestem bardzo zadowolona z tego wianka, wygląda naprawdę przeuroczo. No i przede wszystkim nigdy czegoś takiego nie robiłam, więc dla mnie to jest po prostu no, zabawa pierwsza klasa. Chociaż nie ukrywam, że miałam bardzo y, dużo chwil zwątpienia y, w momentach, kiedy to wszystko tutaj przyczepiałam, potem musiałam każdą z tych rzeczy dokładnie, y, wiecie, osobno pomalować. Mówię, nie, tego nigdy nie zrobię. <laughs> Dlaczego nie zrobiłam wszystkiego jednym kolorem? No ale co począć? No, no tak było, ale efekt moim zdaniem jest naprawdę no piękny. Po prostu piękny, co tu dużo mówić. Więc to jest moja pierwsza praca, taki właśnie wianeczek. Druga praca to pokażę Wam pudełko. Drugą pracą jest pudełko. Zobaczcie, tak ono wygląda. Jak widzicie, mieni się bardzo, tutaj błyszczy. Widzicie, ta powierzchnia to jest taka tafla. No i o co chodzi z tym pudełkiem? Tutaj w środku są jeszcze przegródki, które gdzieś położyłam w bezpieczne miejsce. O, jest bezpieczne miejsce, od razu sobie je włożę. To jest, słuchajcie, herbaciarka, czyli można sobie tutaj włożyć po prostu najzwyczajniej w świecie herbatę. To jest po prostu pudełko na herbatę. Jak widzicie, ma przegródki, wkładamy sobie herbatę i mamy herbaciarkę. No i to pudełko to była taka zwykła, klasyczna sklejka. Patrzę, czy mam tutaj jakąś sklejkę, ale widzę, że nie mam żadnej sklejki, żeby Wam pokazać, jak wygląda kolor, kolor sklejkowy po prostu. No, nie mam, nie mam, ale jest tekturka na przykład. No, no powiedzmy, że to jest taki, wiecie, jasny kolor po prostu tekturkowy. No tak myślę, że całkiem bli- blisko temu kolorkowi. E, nie mam nic tutaj ze sklejki, to aż dziwne, zawsze coś ze sklejki gdzieś się znajduje, a tutaj nic nie ma. Czekajcie, może moje pudełeczko będzie miało.
O, tak, bo nie malowane było w środku. Więc jak widzicie, to jest taka sklejka. Taki mniej więcej kolor właśnie miało to pudełko. Taki, wiecie, zwykłe po prostu drewienko. No może trochę bardziej, no ale podobny, podobny kolor. W każdym razie takie to mniej więcej było. No i jak widzicie, efekt jest taki, że wygląda zupełnie inaczej, nie? Więc wszystko było tutaj zabejcowane. W ogóle pierwszy raz w życiu bejce używałam. A tutaj dookoła ja nic nie dawałam, nie robiłam żadnych ozdóbek. Tutaj pięknie wyszły te słoje. Tutaj to oczywiście na brzegach tylko są, wiecie, pociemnione, żeby to wyglądało na takie starsze niż jest w rzeczywistości. W każdym razie największa robota była tutaj z tym wieczkiem, deklem, bo tutaj jest milion pięćset warstw różnych, przeróżnych środków, które były nakładane, żeby to właśnie zyskało taką, no wiecie, taką warstwę, taką, taką w zasadzie taflę, bym powiedziała, gładziusieńką. Więc no tutaj było lakierów jakiś tam, ja nawet nie wiem, co tu było nakładane. No mnóstwo różnych, przeróżnych rzeczy było nakładane. A jedną z warstw było złocenie, bo to, co tu widzicie, że to się tak pięknie mieni na złoto, to to nie jest żadna farba złota, tylko to jest złoto, złoto w takich, wiecie, delikatnych płateczkach. Ja takiego złota jeszcze nigdy nie używałam w takich plastrach, plastrach, takich płatach, o, płatach. Myślę, że płaty to jest najlepsze określenie. Plus tutaj jeszcze jest transfer zrobiony. Ja też nigdy w życiu jeszcze transferu nie robiłam. Co prawda z Kasią wiem, że w jednych twórczych rozdziałach transfer był robiony, ale ja tej lekcji jeszcze nie robiłam, więc tego warsztatu. Więc to był mój pierwszy raz z transferem. Wydaje mi się, że wyszło mi całkiem nieźle, tylko tyle, że... Czekajcie, tu gdzieś pod kątem będzie widać. Pod niektórymi, niektórymi kątami wygląda bardzo dobrze, ale o, jak tutaj się przyjrzycie, to pewnie będzie widać, że jest taka obwódka. Ja nie do końca ściągnęłam papier i jak pod, pod niektórymi kątami, o, o może tu, o tu, pod niektórymi kątami widać tą obwódkę po prostu. Przede wszystkim powinnam to trochę bardziej dokładnie wyciąć, tak żeby, wiecie, ta obwódka była tutaj bliżej tego, tego, a poza tym później dużo mocniej, lepiej ściągnąć ten papier. No ale że to był pierwszy raz, to uważam, że i tak całkiem nieźle mi to wyszło. Jak się patrzy tak na wprost, to w ogóle tego nie widać, więc jakby spoko. Jestem z siebie naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, szczerze mówiąc. Biorąc pod uwagę właśnie to, że to był mój pierwszy raz w ogóle z tego typu e, zabawą. Jak się okazuje, ja w ogóle w domu mam trochę takich produktów do zrobienia czegoś takiego tutaj, wiecie, z wierzchu. Nie mam co prawda złota do złoceń, e, ale to złocenia to nawet powiem Wam, że fajna sprawa. O ile transfer to tak chyba nie do końca moja bajka, bo to trzeba się naprawdę strasznie dużo narobić, żeby, żeby to wyszło. I szczerze mówiąc, chyba nie mam cierpliwości, <laughs> żeby się w to aż tak, wiecie, zagłębiać. Wiem, że Izie, Izie się spodobało. Iza Dab pewnie będzie coś jeszcze robiła, więc na pewno będzie się chwaliła efektami. Ja, prawdę mówiąc, no po prostu nie mam cierpliwości do aż takiego wiecie, poświęcania się jakiemuś takiemu elementowi jednemu. Ja bym chyba wolała tutaj po prostu stempel przywalić i wiecie, i z bani, nie? No tylko tyle, że jak się robi transfer, no to co, cokolwiek sobie wydrukujecie, wymarzycie, wymyślicie, to można to e, przyłożyć na daną rzecz, a tak to trzeba, wiecie, mieć konkretny stempel, więc jakby, no rozumiem uroki tego transferu, e, ale po prostu to nie jest na moje, wiecie, na moją cierpliwość i na moje nerwy. Generalnie po tych warsztatach jeszcze bardziej doceniam wszelak, wszelkiej maści osoby, które bawią się dekupażem. No bo to w jakimś tam stopniu jest dekupaż, nie wiem, czy to w stu procentach jest dekupaż, ale powiem Wam, że to, ile trzeba mieć cierpliwości, żeby poczekać, aż te wszystkie warstwy, bo tu jest naprawdę kilkadziesiąt warstw, no myślę, że spokojnie kilkadziesiąt, ze dwadzieścia trzydzieści warstw to tutaj jest różnych preparatów, żeby odczekać, aż każda z tych warstw podeschnie, nałożyć następną, w ogóle wiedzieć, w jakiej kolejności te różne warstwy tutaj nakładać, to powiem Wam, że to jest w ogóle hardcore, nie? Ja nie sądziłam, że to jest aż tak czasochłonne i tak bardzo dużo trzeba na ten temat wiedzieć, żeby to, wiecie, móc po prostu zrobić tak, wiecie, z sensem, z głową, a nie na pałę, po prostu nakładając coś na coś, więc wiem już, że dekupaż to chyba nie do końca moja, moja rzecz. Fajnie mogę robić takie rzeczy na warsztatach, oczywiście jak najchętniej, jak najbardziej, ale wiem, że sama po prostu nie mam do tego cierpliwości. Tak wiecie, to tak jak kwiatki, nie? Ja kwiatków nie robię, bo nie mam do nich cierpliwości. Podejrzewam, że jakbym zaczęła, to w pewnym momencie bym doszła do jakiegoś tam poziomu, zresztą tak samo jak z tym, ale to trzeba mieć cierpliwość, żeby dojść do tego poziomu, a ja tej cierpliwości nie mam. W każdym razie skrzyneczka jest naprawdę mega. Jestem z niej bardzo zadowolona z tego efektu. Jak wróciłam z tą skrzyneczką, to szanowna oczywiście, jak ją wziął w ręce, mówi, no ładna skrzyneczka, ładnie kupiłaś. I jak mu zaczęłam mówić, że to była zwykła drewniana skrzyneczka, a to, co tu się dzieje na wierzchu, to jest wszystko zrobione przeze mnie, no to był szok, nie? To jest takie coś, co jest rzeczywiście szokujące. I mi się takie skrzyneczki kojarzą w ogóle z takimi... Moja babcia, babcia sąsiadka, taka przybierana babcia świętej pamięci, miała właśnie takie taką skrzyneczkę, taką szkatułkę właśnie z takim bardzo, bardzo podobne w odczuciu to wieczko było, ten dekiel, dekiel, tak? Że to było właśnie takie zalane jakby i ja zawsze myślałam, że to po prostu takie jest zrobione, a teraz sobie myślę, że babcia mogła mieć rzeczywiście jakieś rękodzieło zrobione. Nawet o tym nie wiedziałam wtedy, bo to było bardzo podobne w odbiorze. Więc generalnie skrzyneczka wygląda, jakby miała milion lat. Dobra, może nie milion, ale no kilkadziesiąt co najmniej, a to jest świeża rzecz, że tak powiem, wyjęta ze sklepu, nie? Więc jakby wow. No i ostatnia rzecz, którą robiłyśmy, Nie ukrywam, mimo tego, że te dwie prace były bardzo wymagające i bardzo takie, wiecie, czasochłonne i bardzo dużo czasu im poświęciłyśmy, no to najbardziej podoba mi się ta trzecia praca, która jest najmniejszą pracą, która jest w zasadzie tak naprawdę najprostszą pracą, ale efekt, jaki się uzyskuje przez jej zrobienie, jest po prostu amazing, uważam. To jest, słuchajcie, taka miseczka. Zobaczcie, to jest po prostu miseczka zrobiona z mandali. Ja nie będę zdradzała, jak ją się robi. I jak ktoś tam, wiecie, no bo nie będę, no bo jak? No bo to jest mandala, nie? Mandala, miseczka. Powiem wam tylko, że to są tutaj woski na wierzchu, ale no powiem wam szczerze, że to jak to wygląda, to po prostu, no, no sztos, nie? Powiem wam tylko, że bardzo prosto się to robi tak naprawdę, ale no, no efekt jest niesamowity. I najlepsze jest to, że wszystkie robiłyśmy te miseczki właśnie na tym samym jakby wzorze, na tej samej jakby for-, formie, o, może w ten sposób, a każda z miseczek wyszła, każda miseczka wyszła zupełnie inaczej. Bo wiecie, wystarczyło użyć po prostu różnych y, wosków, innych kolorów i to zupełnie innego nabierało y, kształtu, może nie kształtu, ale zupełnie innego wyglądu, o, może w ten sposób. W każdym razie no, ja z tej miseczki jestem po prostu niesamowicie zadowolona. Ona tutaj sobie leży u mnie na biurku. Trzymam tu jakieś takie, wiecie, o, leży sobie najczęściej to, ale jak na przykład będę coś wycinać na live czy coś, to będzie sobie tutaj stała i tutaj będę wycinanki sobie wrzucała, bo jest po prostu taka idealna podręczna miseczka, żeby coś włożyć, nie pogubić. Zresztą widzicie tutaj też złocenie od spodu zrobione. No wygląda to oszałamiająco. Myślę, że jeszcze taką miseczkę raczej sobie zrobię. E, więc e, no myślę, że to nie była ostatnia miseczka w moim życiu, tylko właśnie muszę kupić e, formę, bo jeszcze jej nie zamówiłam. Wiadomo, oczywiście, ja to tak zawsze wszystko zrobię, wszystko zrobię. Może kiedyś mi się uda, nie? No, więc e, tak to, słuchajcie, wygląda. Takie trzy prace zrobiłyśmy. Jeszcze wam je tutaj pokażę raz. O, skrzyneczka, wianek i e, miseczka. E, I ja robiłam skrzyneczkę, a część dziewczyn robiła, Iza robiła, Iza robiła sekretarzyk, więc u Izy na kanale, u Izy Dab zobaczycie wersję sekretarzyka, taką dużą, dużą, dużą wersję. Sekretarzyk wyszedł po prostu obłędny. Miseczki wyszły no, bardzo podobnie, no bo to jakby ta sama forma. I Iza pokazywała też swoją wersję wianka, to też Was odsyłam do Izy, bo Izy wersja jest no, przepiękna, także więc warto sobie zajrzeć i zobaczyć, jak to u Izy wygląda.
No, a ja z tego miejsca jeszcze bardzo dziękuję wszystkim dziewczynom, z którymi byłam podczas tego weekendu na wyjeździe, bo bawiłam się naprawdę przednio. E, taka dawka wiedzy, jaką dostałyśmy od Oli, swoją drogą Olu, wielkie chapeau bas za to, że ogarnęłaś taką grupę, e, bo było nas tam trochę, chyba dziesięć nas łącznie było, więc e, no nie było to łatwe na pewno. Ola przekazała nam, słuchajcie, ogrom wiedzy, po prostu ogrom wiedzy e, i no ogrom pozytywnej energii, jak to Ola, nie? <laughs> Co do tego to nikt nie ma wątpliwości. Więc e, bawiłam się świetnie, bardzo dziękuję dziewczynom, że, że się tam spotkałyśmy, że y, mogłyśmy razem potworzyć, podziubać i mam nadzieję, że to pierwsze takie mediowe z Olą warsztaty, ale na pewno nie ostatnie. Taką mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że Ola się nie zniechęciła i będzie, będzie się z nami tam spotykać. No, dobra, moje drogi, to tylko tyle. Chciałam Wam pokazać właśnie te trzy prace, które udało mi się zrobić, pochwalić się nimi tak naprawdę. I co? Widzimy się, słuchajcie, następnym razem. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać yy, na sobotę tygodniówkę, więc jeżeli mi się uda, to do zobaczenia na sobotnim filmie. E, przypominam, że teraz w czwartek nie ma live'a, bo ja jestem wyjechana, e, więc nie ma live'a, tak. No, to tak, dobra. No to co? Ściskam Was bardzo, żegnam się z Wami, do zobaczenia, buziaki, pa, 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 pa!